W związku ze zbliżającym się Światowym Dniem AIDS oraz Europejskim Tygodniem Testowania na HIV od 25 do 29 listopada punkt konsultacyjno-diagnostyczny w Szczecinie będzie czynny codziennie od 15:15 do 19:15. Skala problemu jest z roku na rok coraz większa. Badamy się rzadko ze wstydu lub z obawy przed chorobą, a na zagrożenie narażone jest coraz więcej osób.
Jeżeli chodzi o problem w wykrywaniu HIV i AIDS, to rzeczywiście ten problem istnieje nie tylko w naszym województwie, ale w Polsce i na całym świecie. W Polsce mamy epidemię od 1985 roku i tych przypadków chorych na HIV, na AIDS przybywa. W 2012 roku w punkcie konsultacyjno-diagnostycznym zgłosiło się ponad 1400 osób. Wtedy też zdiagnozowano wirus HIV u 12 osób.
Epidemia HIV i AIDS nadal stanowi ważny problem dla zdrowia publicznego na świecie i w Polsce, dlatego ważne jest poinformowanie jak największej liczby osób o możliwości anonimowego i bezpłatnego wykonania testów w kierunku obecności wirusa HIV.
W związku z tym, że 1 grudnia obchodzony jest Światowy Dzień AIDS, a w tym tygodniu jest Europejski Tydzień Testowania na wirusa HIV, zachęcamy wszystkich, którzy chcą sprawdzić, czy ich zdrowie jest w porządku. Zachęcamy do punktu konsultacyjno-diagnostycznego przy ulicy Wojska Polskiego, to jest graniczna stacja sanitarno-epidemiologiczna, na bezpłatne i anonimowe badania.
Na takie badania warto się wybrać dla własnego bezpieczeństwa i pewności tego, że jesteśmy zdrowi.